Cześć, tu Naturalnie Naładowani. Znasz to uczucie, kiedy postanawiasz od jutra jem zdrowo, po czym po dwóch dniach wracasz do starych nawyków, bo wszystko było zbyt radykalne, trudne i drogie? Dzisiaj pokażę Ci pięć prostych zmian, które możesz wprowadzić od razu. Bez rewolucji w kuchni i bez wyrzeczeń. To są małe kroki, ale dają duże efekty. Więcej energii, lepsze trawienie i mniej zjazdów w ciągu dnia. Zostań do końca, bo na końcu podam Ci jeden trik, który sam stosuję codziennie, kosztuje grosze, a działa lepiej niż wiele drogich suplementów. Zamień jedną przekąskę dziennie na coś prawdziwego. Większość przetworzonych przekąsek, batoników, ciastek, paluszków daje Ci tylko szybki zastrzyk energii i równie szybki zjazd. Zamiast tego wybierz coś, co odżywia. Garść orzechów, suszone owoce bez cukru, kawałki warzyw z hummusem, łyżeczka masła orzechowego na jabłku. Cel? Jedna taka zamiana dziennie. Tylko jedna. Ale jeśli robisz to codziennie, po miesiącu masz trzydzieści lepszych decyzji żywieniowych na koncie. dwa. Jedz więcej mięsa, ale wybieraj mądrze. Zdrowe odżywianie nie musi oznaczać rezygnacji z mięsa, wręcz przeciwnie. Dobrej jakości mięso to świetne źródło pełnowartościowego białka, żelaza, witaminy B, dwanaście i zdrowych tłuszczów. Klucz to jakość i różnorodność. Wybieraj. Mięso z chowu ekologicznego lub od lokalnych dostawców, wołowinę, indyka, kurczaka z wolnego wybiegu. Czasem również podroby, na przykład wątróbka to bomba odżywcza. Wskazówka. Zamiast przetworzonych wędlin zrób sam pieczeń na kilka dni. Bez konserwantów, bez cukru, pełna smaku. Dlaczego warto? Mięso syci na długo, pomaga w regeneracji i dostarcza budulca dla mięśni, skóry i układu odpornościowego. I nie, nie musisz jeść go codziennie. Wystarczy rozsądna ilość, ale dobrej jakości. Trzecie. Zacznij dzień od czegoś, co naładuje cię na dłużej. Typowe śniadania, bułka z dżemem, płatki z mlekiem, robią więcej szkody niż pożytku. Zamiast tego zrób coś z tłuszczem, plus błonnikiem, plus białkiem. Przykłady. Owsianka z orzechami i owocami, jogurt kokosowy z siemieniem lnianym i owocami jagodowymi, chleb żytni z pastą z awokado i kiełkami. Taki start dnia to mniej zachcianek i większa koncentracja. Czwarty. Naucz się czytać etykiety. Tylko jednej rzeczy. Nie musisz znać wszystkich dodatków i numerków E, ale wystarczy jedna zasada. Czytaj skład. Im krótszy, tym lepszy. Jeśli coś ma więcej niż pięć do sześciu składników, trudne, chemiczne nazwy, olej palmowy, syrop glukozowo-fruktozowy, to po prostu poszukaj alternatywy. Najłatwiej zacząć od jednego produktu, na przykład chleba, jogurtu czy mleka roślinnego. Znajdź wersję z prostym składem i zostań przy niej.
Pij więcej wody, ale nie tylko wody. Odwodnienie to najczęstszy powód braku energii, bólu głowy i zmęczenia. Ale picie samej wody jest nudne, wiem. Dlatego dodaj do niej plaster cytryny, świeży imbir, listki mięty, łyżeczkę octu jabłkowego albo zrób napar z pokrzywy czy skrzypu. To naturalny detoks. Bonus. Rano wypij szklankę ciepłej wody z cytryną i szczyptą soli himalajskiej. To reset organizmu i nawodnienie po nocy. Przerywnik. Ale co, jeśli nie mam czasu? Wiem, co myślisz. Nie mam na to czasu. Ale te zmiany nie wymagają więcej czasu, tylko świadomych decyzji. Pomyśl, robisz zakupy? Wybierz inny jogurt. Szykujesz śniadanie? Dodaj łyżeczkę siemienia. To nie zmiana planu dnia, to zmiana myślenia. Daj znać w komentarzu, którą z tych zmian wprowadzasz jako pierwszą. Jeśli film Ci pomógł, zostaw łapkę i subskrybuj kanał Naturalnie Naładowani. Tu uczymy się, jak jeść lepiej i żyć bardziej świadomie. Udostępnij ten film komuś, kto chce jeść zdrowiej, ale nie wie, od czego zacząć.